Cześć, ja jestem Leszek, wyglądacie kanał o scyzorykach i dzisiaj mam Wam do zaprezentowania set rowerowy Victorinoxa. Prezentację może zacznę od poucha, czyli jakieś tam pochewki, kabury, jak zwał, tak zwał. Tu z tyłu takie na rzep, jakieś tam mocowanie do paska, do siodełka roweru, gdziekolwiek. I sam pouczyk też otwierany w ten sposób. Co ten set zawiera? Takie narzędzie. Zaraz do tego przejdziemy, co to tu jest. Scyzoryk oczywiście. Jakąś instrukcję. I to chyba tyle z tej strony, a z tej strony jeszcze mamy jakieś zalepiacze do dętki, coś tego typu. Ok, czyli pouch to wszystko, jeśli o niego chodzi. Zestaw do naprawy dętek, zerknę do niego. Chyba kawałek papieru ściernego i chyba to są jakieś tam takie naklejki na dętki już z klejem, trudno mi powiedzieć co konkretnie. Instrukcja. Co w tej instrukcji? O, właśnie. Widzimy takie, co tu jest w tym narzędziu wielofunkcyjnym. Zaraz zerkniemy, co to jest wszystko. O, i tu chyba to samo, tylko że w innych językach. Ok. Może najpierw jeszcze scyzoryk, zanim przejdziemy do narzędzia. Scyzoryk standardowo Victorinox Spartan. Mało ciekawy scyzoryk, szczerze powiedziawszy. I trochę mnie boli, że Victorinox go wszędzie upycha. Tak jakby, jak na przykład do setu Color Twins, no, który w tym roku został wypuszczony i którego możecie zobaczyć na innym filmie. Też jest Spartan. Jedyne, co jest ciekawe w tym scyzoryku, tym konkretnie egzemplarzu, który trzymam teraz w rękach, no to okładki. Okładki z serii Ecoline, czyli nylonowe i jakiś tam malunek. Jak widać, mój set był nieużywany, tak przynajmniej twierdził sprzedawca. No i całkiem możliwe, bo tu jeszcze jest olej na O, tu chyba będzie widać, że teraz ciapnąłem ręką oryginalny olej na narzędziu. No Spartan jak Spartan, dwa otwieracze, dwa ostrza, korkociąg. Trochę dziwny w takim secie. Ja bym raczej na miejscu Victorinoxa dał tu scyzoryk Tinker, bo ma śrubokręt, który raczej chyba się bardziej przydaje przy rowerze niż korkociąg. No chyba że Victorinox brał pod uwagę rowerzystów, którzy jeżdżą do pijalni win albo innych tam trunków korkowanych. Natomiast mnie raczej hasło rowerzysta kojarzy się z kimś takim, ze sportowcem. No jakoś to się nie komponuje zbytnio z tym korkociągiem. Dobra, i co mamy tutaj? Jakieś takie tajemnicze narzędzie. Jak się je otwiera? Cholera. Sam nie wiem. Dobra. Czekajcie, może je spróbuję. Aha, w ten sposób. Prosta sprawa. Spróbuję je pootwierać. No to jest klucz, więc zapewne jakoś się wyjmuje stąd, ale jak to... Mamy jakiś imbusik tu wypadł. Co to jest? Zielonego pojęcia nie mam. Zaraz może tu jakoś się da wyciągnąć. Nie. Dobra, zerknijmy w tą instrukcję. Czy coś tu na ten temat stoi? No nie za bardzo. Piszę, jak to wyjąć dziadostwo. Dajcie mi chwilkę, żeby na to zerknąć. Aha, wysuwa się. No popatrzcie. Dobra, i co tutaj instrukcja mówi, że tak jakoś to trzeba sobie tu zapiąć i mamy klucz. No, nawet sprytny pomysł. Tutaj w środku widać takie dwie blaszki mocujące w tą stronę też. No, w tą stronę już mniej to działa. Szkoda. Co tu jeszcze jest? Jakieś śrubki. Zobaczmy, co te śrubki w sobie kryją.
Nie zobaczymy, bo nie ma do nich imbusa. Dobra. Nie wiem, czemu akurat taki imbus, a nie inny. Co jeszcze tutaj mamy w tym narzędziu? Skuwacz do haczyków, sorry. Skuwacz nie do haczyków, tylko oczywiście do łańcuchów. Czemu on taki wykrzywiony jest? Nie wiem. Skuwacz do łańcuchów. Kurczę, naprawdę to nie jest ten imbus? Szkoda, bo bardzo mnie interesuje, co tam jest w środku. Może jest coś tam. No, instrukcja nic na ten temat nie mówi. A to zapewne będą łyżki do opon. Pewnie tak, bo cóż by to mogło być innego. Także takim secikiem, co możemy zrobić? No, coś możemy pokręcić tutaj przy kluczach, coś możemy przy imbusach pokręcić różnych miar. O właśnie, bo teraz tutaj patrzę, że są imbusy różnych rozmiarów. Tu jest mniejszy, tu jest większy, tu jest jeszcze innej miary. Śruby sześciokątne, możemy łańcuch sobie zdjąć, rozkuć, skuć i możemy sobie zdjąć i zakleić tym oto zestawem dętkę. Ok, ciekawa rzecz. Nie wiem, czy rzeczywiście jakiś rowerzysta jej używał. Pytanie tylko pozostaje, po co w takim razie ten scyzoryk, chyba tylko po to, no żeby wepchnąć, żeby jakoś tam zachować tego ducha Victorinoxa, który aż nadmiernie kojarzy się ze Spartanem. No i to chyba tyle, co z tym setem mógłbym powiedzieć, zaprezentować. Victorinox Bike Tool Set. Dzięki.